Siemano widzowie, niech nie zdziwi was to, że teraz klęczę na podłodze, a za wami jest taki nietypowy widok, ponieważ słuchajcie, robiłem porządki. Normalnie wiecie, zwykłe porządki w szafie, no tak jak każdy z was pewnie nieraz robi luźne porządki, tak jak ja właśnie dzisiaj, nie? No to to miał być normalny dzień, ale znalazłem coś, czego nie używałem chyba z siedem lat, no, albo nawet i więcej. A mianowicie mój stary laptop. Czajcie to, patrzcie, jaki on jest w ogóle stary. Ja go teraz tutaj na potrzeby odcinka oczywiście wyciągłem już, bo on był tam dosłownie na samym dole zakopany w tej szafce. Ja w ogóle zapomniałem, że ja go mam, no bo odkąd mam kompa, no to po co miałby mi być taki słaby laptop, nie? No i patrzcie na to, nie? No bierzemy go, kurde, ja go nie używałem, no nie wiem, osiem lat, siedem osiem lat, serio. Patrzcie to w ogóle, nie? Jak to wygląda, go trzeba w ogóle podłączyć do prądu, bo on jest na tyle stary, że on nie działa w ogóle bez podłączenia do prądu. Czajcie to, no jaki jest plan? Ja pamiętam, że ja na nim miałem coś zapisane w Minecrafcie. Tam wiecie, jakieś luźne, bo to było, że jak ja jeździłem do babci tam na tydzień, na weekend, to po prostu brałem ten laptop i sobie tam grałem. I tam miałem faktycznie jakieś rzeczy. Dzisiaj je odpalimy. Zobaczymy, czy w ogóle one uciągną na tym laptopie, wątpię, ale oglądajcie do samego końca. Dobra, trzeba go podłączyć. Patrzcie to, widzowie, normalnie go odpaliłem, nie? Patrzcie, działa. Podłączyłem go tam do prądu, nie wiem, czy to będziecie widzieć. No i póki co się odpala, nie? No patrzcie, jaki jaja. Nie, nie wiem, czy nie będzie dobrze widać, nie? Sorry, tam jak jest światło, coś nie ten. Patrzcie na to, nie? Co jest w ogóle? Przecież to patrzcie, jakie to jest zakurzone. Wy, wy to widzicie? Ja nie wiem, czy wy to widzicie na kamerze, ale normalnie cały jest zakurzony. Patrzcie to, nie? Intel Core i trzy. Ja nie wiem, czy to będzie widać. Czekajcie. O, o, widać, widać, widać. To jest tak stary procesor. Ja mam u siebie Intel siedem, ale tu jest dużo jakichś... Cześć, zaraz wam to pokażę normalnie wszystko, nie? Ale jaja, patrzcie na to, nie? Normalnie jakieś pliki na pulpicie, ja nie wiem, kurde, to są jakieś mega stare rzeczy. Ale dobra, mnie ciekawi folder Minecraft, nie? Dobra, czy gdzieś to tutaj jest, bo ja kiedyś miałem na pewno zapisane światy. W sensie, wiecie, no miałem tutaj po prostu Minecrafta, więc to gdzieś na pewno tutaj jest wszystko. Więc ja tego muszę tutaj, widzowie, poszukać, tego trochę tutaj będzie. Ja nie wiem, czy wy to widzicie, ale patrzcie, to światy Minecraft normalnie jest, kurde, folder. W nim mamy jakieś podstawowe takie światy, w sensie, wiecie, one są ponazywane tutaj totalnie zwyczajnie, ale ja zrzucę je sobie wszystkie na pendrive, z tego względu, widzowie, po prostu, ponieważ na tym laptopie, widzowie, chodzi wszystko strasznie wolno. Jak ja bym tutaj jeszcze włączył urządzenie do nagrywania, to byłby dosłownie koniec, nie? To on by się wyłączył. Więc ja wszystkie te światy, które mam tutaj zapisane, zgrywam na ten pendrive i odpalimy to po prostu na kompie. Tak jakbyśmy normalnie nagrywali odcinek. No ale wiadomo, z tymi światami, które tutaj były zapisane. Więc dobra, wsadzamy pendrive'a, dobra, działa chyba git. No i zgrywamy to, widzowie, no lecimy z tematem, będziemy to zgrywać, bo ja tego nie widziałem, no nie wiem, z siedem lat, więc jest szansa, że tam nie będzie nic ciekawego, ale oglądajcie do końca, może znajdziemy jakieś fajne sekrety. Dobra, wszystko mam zgrane, wszystko jest załatwione, pyk, wyciągam tego pendrive'a, no i dobra, pora go wsadzić do kompa, sprawdzimy, co tam się ukrywa. Nie mam pojęcia, ale mam nadzieję, że będzie coś fajnego. Tutaj mamy rzecz, która ma siedem lat. Odpalamy na kompie. A więc dobra, widzowie, jesteśmy w Minecrafcie, no i odpaliłem sobie Minecrafta na najnowszej wersji z tymi światami, czyli jeden dwadzieścia cztery, no bo po prostu nawet jeżeli te światy były zapisane na starszej wersji, a na pewno były, nie wiem, tam na jeden jedenaście czy jeden dwanaście nawet, to i tak one się odpalą na tej najnowszej wersji, tylko po prostu tam może coś nie działać, ale to raczej wszystko będzie działać, bo ja wtedy żadnych modów nie wgrywałem, no byłem strasznie mały, więc no Tam na pewno nic nie było. Raczej wszystko powinno działać. Włazimy na pierwszy świat. Dobra, widzowie, jestem w środku, jestem na pierwszym z tych światów. No i dobra, osiemnasty level doświadczenia, jakiś miecz, jakieś itemy. Nie mam pojęcia, na której wersji Minecrafta to było nagrywane. Znaczy nagrywane, no tworzone, bo obecnie jestem na najnowszej wersji Minecrafta, więc może się tutaj troszeczkę różnić wygląd czy coś, ale to nie zwracajcie na to uwagi, no światy działają w taki sposób, że można je odpalić na najnowszej wersji. No ale dobra, co my tu mamy? Jakieś kurde lajmowe e, woole, trochę wełny, trochę jakichś planksów, jakieś szkło, okej. Nie ma tutaj nic takiego, wiecie, jakby specjalnego, w sensie na razie przynajmniej póki co, no nie, a tam jak budowałem to, no to miałem ile, no osiem lat, dziewięć, nie pamiętam w sumie już szczerze. Ja w ogóle tego nie pamiętam, co ja tutaj robiłem, ale dobra, no żadnych z tych światów nie pamiętam na razie, czekajcie, no to jest pierwszy świat, spokojnie, wczujmy się w klimat, jasne, to było bardzo dawno temu. Tu mam jakiś domek, dobra, czy ja coś takiego, kurde, budowałem, ja sobie nie umiem przypomnieć, żebym coś takiego... Nie, może zaraz, może mi się zaraz coś przypomni. Chlewik, o Jezus, dobra, widzę, jak już to już jest pisane, ortografia tutaj leżała totalnie. W każdym razie mamy enchant zwykły, no dobra, no enchant jak enchant, osiemnasty level, tutaj mam doświadczenia, więc raczej nic nie zenchantujemy dzisiaj. O, ale wejdźmy tutaj, co to jest? Ha, halopa... Halopa Dawida. Eee, jest małe prawdopodobieństwo, że wtedy niekoniecznie znałem cały alfabet i o, oczywiście poprawną polszczyznę, za co was muszę już w tym momencie przeprosić. Tutaj mamy jakieś rzeczy. O, jest jakaś książka, dawaj, dawaj mi to, daj mi to, daj mi to, co to jest? List do Mikołaj. Chciałbym dostać pod choinkę P S P, PlayStation, Samsunga Galaxy S trzy albo nowy komp. Jeszcze mogłaby być P S C do Lola na skiny. Proszę o chociaż jedną z tych rzeczy. Jezus, jaki ty byłem głupi, nie? Ale dobra, P S P akurat dostałem kiedyś, PlayStation też, Samsunga S trzy też, więc w sumie można byłoby powiedzieć, że wszystko się spełniło, ale... Jezus, ta ortografia, Boże, dobra, nie wiem, ja nie wiem, po co ja to w ogóle pisałem w Minecrafcie w książce, to jest takie głupie. Ja wtedy byłem u babci na tych światach, jak to robiłem. Mam za mało pamięci, mam musz... RAM! Muszę wybłagać mamę o pitos, żeby nie lagował mi M C, bo nie da się grać, ten komp jest do wywalenia, <laughs> zaraz go kopnę. No nie ma co się dziwić, jak ten laptop, no widzieliście, jak on wygląda, nie? No to, to jest prehistoria, naprawdę, to, to nie ma co żartować. Czy coś jest w tych skrzynkach? Aha, dobra, to są jakieś... Dobra, to jest jakieś światy tutaj na Game Modzie na pewno grałem, przecież to jest wszystko postakowane, ty. No na pewno nie było na Survival, no, no nie, no to widać, że to jest jakieś sfejkowane, no diaksy jedynie tutaj jakoś ten, ale... Nie, na pewno tutaj Game Moda odpalałem, bo widać, że te narzędzia nawet nie są. No może, że ja tak robiłem, ale na pewno tak nie zrobiłem. Ja byłem kidosem, to ja się bawiłem, kurde, to na pewno było zbudowane na Game Modzie. Ja chyba nawet pamiętam, że coś ja tutaj stawiałem na Game Modzie, więc tu akurat te itemy, no widzicie, jak one są posortowane, nie? Że ja po prostu chyba udawałem, że to jest survival, ale nie był, no zdecydowanie nie był. Czekajcie, to jest konik w ogóle. Konik, ale czy jest jakoś nazwany? O, da się tu wejść? Nie, nie nazwałem. Konisi... Nie, Konisi, ładnie. Jaki cringe! Nie, dobra, nie patrzcie na to, ja byłem za młody, za młody, żeby to, żeby to... Mastery, nie, jeszcze postać z Lola nazwane, nie, dobra, stąd wychodzę, nie? Nie mogę, ten też jest nazwany? Nie jest, dobra, ten na szczęście nie jest. Ej, dobra, fajny świat, taki zwyczajny domek, nie ma chyba w nim za dużo cringe'u, będę...
Dobra, książka w Enderchestie, to źle. A nie, dobra, to jest ta sama, dobra, okej, czyli ona jest po prostu skopiowana, dobra, no to spoko, okej. No świat oszukany, na game modzie na pewno zrobiony. No i nie ma tutaj nic fenomenalnego, fenomenalnego, ale no wiecie, no właśnie, jak ja miałem te osiem dziewięć lat, czy tam dziesięć, no to te światy wiadomo, nie były jakieś mega dobre, mega jakieś zaawansowane, więc nie ma co narzekać, po prostu chodźmy do następnego. Kolejny świat i tutaj widzę, że jestem gdzieś na jakiejś górce w ekwipunku. Okej, dobra, tutaj już poważniejsze itemy, czyli jednak może tutaj ten survival faktycznie był grany. Ja nie... A nie pamiętam chyba ten świat. Tam jest taka, no jest ta wieżyczka, dobra, tam idziemy, tam ja coś pamiętam. Coś mi się kojarzy, kurczę, że coś tutaj było. Tak, tam jest to to! Dobra, nie, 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 dobra, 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 chwila, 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 ja to muszę poobczaić, zaraz, co tutaj piszę? Góra sy... Jezus święty, jaki ja byłem głupi. Cave, cave, cave napisane przez cave w ogóle, jak taki typowy kidos, nie? Wy na pewno jak teraz macie niektórzy widzowie tutaj tam osiem dziewięć lat, to pewnie też tak piszecie, nie? Gzip, no nie, no nie mogę, jak ja pisałem, ja nie umiałem w ogóle ortografii jeszcze wtedy. Ja nie wierzę, jakie to są dobre czasy w ogóle. Mój dom, patrzcie na to, patrzcie, jaka chata, ja ją pamiętam! Ja pamiętam ten dom, jakie wspomnienia! Ja pamiętam, jak ja to budowałem. Ej, dobra, to jest tak O P. Patrzcie, tu miałem save normalnie. Są tu itemy? Są jeszcze jakieś itemy w ogóle moje. Ja nie mogę! Miecze zenchantowane, jakie... Ja nie wierzę, ej. Naprawdę, teraz jestem w szoku, bo to jest akurat świat, który ja widzowie tak pamiętam jak przez mgłę. Nie jakoś dokładnie, ale pamiętam, no to jest kopalnia nawet. Ja to wszystko pamiętam teraz. Ale O P, dobra, tego się nie spodziewałem, że my to w ogóle odpalimy. I jaki jest fajny w ogóle Minecraft, że można takie światy stare odpalić, przerzucić je sobie na kompa i sobie tutaj pooglądać, nie? Bo to jest naprawdę, bo na tym laptopie nie odpaliłbym chyba już teraz, bo no wiecie, wyszła aktualizacja do Minecrafta, ta gra jest bardziej wymagająca niż kiedyś i mogłoby to po prostu nie odpalić. Sami zresztą widzieliście, że to ten laptop to nie chodził za dobrze, on w ogóle musi być do prądu podłączony, żeby chodził, więc no na szczęście tutaj możemy sobie to pooglądać. Naprawdę, jakie itemy w ogóle fajne, stare. Jezus, jakie rzeczy! Ej, dobra, jestem zajarany, ale ja muszę pokazać tą wieżyczkę, nie? Ja to pamiętam, jak ja to robiłem, nie? Wieża strażnicza, patrzcie na to, nie? Tu się wchodziło i u góry tutaj był taki fajny widok na tę całą wioskę, w sensie fajny, no po prostu dla mnie kiedyś był fajny, no że takie ten było widać, nie? Bo tutaj wiecie, tutaj tak naprawdę to jest najwyższy punkt, tutaj chyba ten portal jeszcze miał być odpalony, ale to już nie pamiętam, po co ja to zbudowałem, ale dobra, pochodzimy tutaj chwilę i ja nie mogę, zwierzaki tu nawet są, wszystko jest po, tutaj porobione. Jakie, nie, no to są takie wspomnienia, widzę, wy na pewno jak odpalacie sobie jakiś wasz stary świat, to macie, przeżywacie pewnie to samo co ja teraz, nie? Bo to, to są takie wspomnienia, dobra, tu u góry nic nie ma, ale naprawdę jestem w szoku, że to wszystko przetrwało, nie? Tyle lat na tym kompie, Jezus, przecież ten komputer tam leżał z pięć lat, no jakie pięć? siedem. Zamek piekielny, dobra, co to kurczę tutaj było, nie? Co tu się działo? Sprawnie, usprawnić ochronę, zbudować mury i zrobić lepszy łuk. Nikt mi nie podskoczy, szkoda, że laguje mi ten Minecraft na głupim laptopie. Dobra, no No, no, no były lagi, okej? Były kiedyś lagi na tym laptopie, nie ma co gadać, ale niedaleko później dostałem kompa, więc już nie było, tylko właśnie już te światy mi się nie zapisały, bo ja nie wiedziałem, jak to kiedyś zrobić, no. Dobrze, że teraz w ogóle mam takie umiejętności, że mogłem sobie to odpalić, nie? Bo to kiedyś, no nie było takich umiejętności. Wy pewnie jak byliście kidosami, to też nie wiedzieliście, jak takie rzeczy zrobić eee, i pewnie wam starszy brat pomagać, no mógł pomagać, mi nie pomagał, bo ja nie miałem starszego brata, mam tylko młodszego, więc teraz to ja jestem raczej na tej e, tutaj specjalizacji, że pomagam. Most zwodzony, jakie czasy, nie mogę, nie, nie mogę na to patrzeć normalnie. Mi się tak fajnie na to ogląda dla... Dobra, ja nie wiem, co ja miałem w głowie, okej, dobra, ja nie wiem, ja nie wiem, ja po prostu budowałem to, ja myślałem, że ja będę tutaj grać z kolegami, a tutaj grałem sam, nie? No po prostu taki mamy klimat. I might you swimming... No dobra, tu się po prostu uczyłem angielskiego, okej? Tu jest jakiś basen. Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia, w każdym razie mam takie dobre wspomnienia z tym światem, no ten świat mi się chyba najlepiej kojarzy, ale dobra, lećmy dalej. Kolejny świat, dobra, tamten na mnie zrobił takie emocje, że mega wspomnienia. Zobaczymy jak ten, bo tego w ogóle nie pamiętam chyba na razie. Jestem kozak, doszedłem do takiego poziomu w pięć dni tryhardu S, zakład wygrany, Bartuś, dawaj mi... Bartuś, ja się z nim trzymałem kiedyś, pamiętam! Ale ja miałem jakiś zakład z nim? Co jest w ogóle? Pamiętam kolegę o nazwie Bartek, to była kurde podstawówka. Ale jaja w ogóle, ty. De Bartek, jak to oglądasz, to napisz w komentarzu, nie? No nie, no raczej nie oglądasz, ale... Ale jakie jaja w ogóle, jak balony, nie? Dobra, co to jest? Kopalnia, tu jest czerwone, brązowe, aha, dobra, że to są grzyby, okej. Particlesy mam włączone, trochę mi to przeszkadza. Czy jaki ja mam efekt? No i wizję jakąś, okej, dobra, Jezus, ja będę jakiś tutaj zaawansowany. Jakie mam itemy w ogóle, co jest, kurde? Ej, nie powiecie mi, że nie, jak na Kidosa radziłem sobie dobrze. To są dobre itemy tak naprawdę, patrząc na to, co jest teraz, nie? No wiadomo, że tak, co to jest? Materiały budowlane, syf, jedzenie, okej, dobra, czyli taki mały, mały świat, mały magazyn, tu jest portal do Netheru, tam raczej nic jakiegoś sensownego pewnie nie będzie, no i wejście na górę. Okej, taki zwyczajny świat, tutaj akurat bez rewelacji, nie ma tutaj jakichś genialnych itemów, e, w sumie mamy tylko ten jeden domek, jakaś taka lekka wioska rozbudowana, znaczy, czy można to nazwać rozbudowaną wioską, no po prostu mamy tutaj jakieś jedzenie, no i mamy tutaj jakiegoś cobblestone'a ewentualnie, to jest wszystko tak naprawdę, co mamy, nie wiem, czy to miała być jakaś farma kobla, czy coś takiego, chyba coś z tego miało wyjść, ale... Ale, ale raczej mi to nie powychodziło. W każdym razie mamy tutaj też jeszcze coś pooświetlone, jakieś takie luźne rzeczy. Dobra, szczerze, mega fajne wspomnienie pooglądać coś takiego po takim okresie czasu, bo tego światu tak pamiętam przez mgłę, no tutaj widać, że ja nie grałem jakoś dużo, mam jedenasty level doświadczenia, wiecie, tutaj tak naprawdę nie ma nic fajnego, może, że coś w kopalni tam było poukrywane, ale chyba nie. Więc to jest taki, wiecie, taki typowy świat, że odpalacie po prostu po szkole, gracie trzy godziny i go zostawiacie już do końca życia. To tak jak tutaj chyba zresztą było napisane, to był jakiś zakład. Więc jakieś pięć dni tryhardu tutaj było. Dobra, nie wiem, nie wiem, nie wiem, o co ja się zakładałem kiedyś z tymi kolegami, ale to musiało być naprawdę podejrzane. Dobra, le lećmy dalej, widzowie, bo naprawdę jestem ciekaw, co będzie dalej. Zostały dwa światy. Okej, mamy świat na game modzie, czyli tutaj się nie ukrywałem z game modem, to nawet dobrze. I mamy w ekwipunku jakieś takie proste przedmioty, ale ten game mode prawdopodobnie był odpalony już później. Dobra, w końcu mogę sobie polatać, bo tam to nie mogłem. Dobra, co my tutaj mamy? Jakieś zwierzęta, jakieś owce tutaj posortowane, niby wszystko spoko, a tutaj mamy jakąś dróżkę, ona dokądś prowadzi w ogóle?
Nie, tak, prowadzi, co to jest tutaj? Kłasela. Jezus, nie wiem, dobra, nie wiem, o co chodzi, nie? Dobra, ja nie wiem w ogóle, o co chodzi, to gdzieś prowadzi w ogóle, ale dokąd to prowadzi? Aha, to jest po prostu jakieś wejście do jakiejś tej, dobra, nie wiem, nie pamiętam. Zobaczmy, co mamy najpierw tutaj te domki, potem to będziemy obczajać, bo ja widzę, że tutaj mam jakieś pixelartowe, ładne rzeczy porobione, jakieś tutaj, jaki piesek fajny, yeah, dobra. Grób pie... O nie, to jest grób! Co? Żyj w spokoju, Azor? To mi pies umarł w Minecrafcie, ja nawet nie ja zapomniałem o tym, nie? Zapomniałem, że takie rzeczy się działy. Jestem dumny z tego świata, nikt mi go nie zabierze, wygrałem życie. Nie czytajcie tego, dobra? To, to było dawno. Ej! Tam jest jakieś hasło! Co to jest? Dawidek Batman dziewięć... Dobra, to są jakieś stare rzeczy, Jezus, ale... Nie wiem, ja nie chciałem tego... Nie chciałem tego... A to są kordy, na które ja mam się tepnąć? Nie, no chyba nie. Login David, rewolwerowiec dwa. Nie wiem, ja... Nie, nie patrzcie na to, proszę, bez cringe'u, bo ja nie mogę na to patrzeć, to są tak stare rzeczy, że mi jest wstyd po prostu tak trochę, tak tylko trochę wstyd, bo tak całościowo to nie. A to co robi? To coś robi? Aha, to jest tak po prostu taka dźwignia dla, dla beki. To jest podpisane? Krzywa, ksywa wieża. Okej. Okej, rozumiem, ja, ja jak widać właśnie jakie ja tutaj miałem zabawy. O, co to jest? To jest tajna baza! Co ty gadasz do portalu do Netheru, ale nie jest odpalony. Ale jaja, że ja takie rzeczy potrafiłem budować kiedyś. Dobra, wejdźmy. To jest mój skin? Nie, to jest chyba jakiegoś kolegi był. To na pewno nie był mój kiedyś. Albo może tak mój skin kiedyś wyglądał, nie wiem. Tu jest jakaś farma melonów, to wiadomo, jakieś takie proste, okej, dobra, że wyrzuca, okej, dobra, fajne. A tutaj mamy jakieś pixel arty, okej, ale wejdźmy do tego domku jeszcze, bo w tym domku coś może być. Coś tutaj jest, e, jakieś itemki. O Jezus, ile itemów, książka, ale pusta, kurde, ci nic nie było zapisane, no dobra. Bro... Czemu ja miałem tak psa nazwanego, co jest? Nie zgadzam się, to na pewno nie ja tak nazywałem. No nie, no dobra, jaki cringe, nie! No nie może być! Ej, fajne miałem itemy. Ej, kozackie, kozackie, jeżeli chodzi o takie granie, to naprawdę byłem mocny w tego Minecrafta. Ej, dobra! Ja tak o sobie mówię, że ja byłem taki słaby w tego Minecrafta kiedyś, ale jak ja tak na to patrzę, to naprawdę dobrze mi wychodziło chyba granie w tą grę, no na pewno mi się dobrze grało. Patrząc, jakie tutaj były itemy, jakie tutaj rzeczy były porobione. O, książka. Też pusta. Kurde, już myślałem, że to są jakieś sekrety, no widocznie zostawiałem jakieś puste książki. Szkoda, szkoda, bo tutaj teraz jakbym to poodglądał, to byłoby ciekawie. Co to jest? Prysznic, nie mogę! I to jeszcze nawet taki, co działa fajnie. A tutaj co jest? Aha, papier. Aha, papier się wyrzuca, dobra, nie wiem, o co chodzi. To co robi? Eee, to coś otwiera, ale nie wiem co. Tam na dole coś. Jest jakaś tajna baza? Kurde, ty. Może. To jest jakaś tajna baza, aha! To jest wyjście z chaty, dobra! A ja mówię, co to za tajna baza, nie? A to wyjście z chaty takie fajne. Tu coś jeszcze jest, to co to jest? Dom na drzewie. Ej, fajny domek! Ej, nie jest zły ten dom! Ej, spoko jest, pokaż mi to.
Ej, mega kozacki, fajny domek wyszedł, ty. Spoko to wyglądało, dobra. Muszę przyznać, że jestem nawet w szoku. Dobra, zobaczmy tego mob grindera jeszcze, bo tutaj tam, to jest chyba mob grinder, to było jakieś podejście pod mob grindera, ale no jak widać nie zadziałało, jasne, byłem młody, nie udało mi się tego zbudować. Co napisałem? Łapacz mobów, aha, a, że on miał spadać, dobra. Nie mam pojęcia, co ja miałem w głowie, nie, budując taki świat, to jest naprawdę tak dobre wspomnienie. No i ostatni świat tak naprawdę, widzowie. Ostatni świat w dzisiejszym odcinku, bo piąty, który tam miałem zgrany. Widzę, że ekwipunek nie jest za dobry. W środku jakieś takie spoko rzeczy. Dobra, jest jakaś książeczka znowu, dobra. Muszę jakoś ogarnąć komputer, bo ten laptop mi nie wyrabia. Poproszę mamę, aby kupiła mi nowy albo ulepszyła ten, bo on zaraz wybuchnie. Każdy mój ziek ma komputer i mi nie tnie. Ej, to jest akurat prawda. Wtedy każdy miał kompa, tylko ja miałem tego laptopa i to tak cięło. Tak ciął ten Minecraft. Ja to pamiętam, że to po prostu był taki koszmar mój granie na tym laptopie w tego Minecrafta i w ogóle inne gry na nim nie chodziły, więc no... No nie, dziwi, nie dziwcie się, że byłem tutaj lekko zdenerwowany, prawda? Okej, tu są jakieś itemki survivalowe, takie typowo basic chyba, raczej tutaj nic specjalnego nie znajdziemy, ale fajnie, że coś takiego tutaj jest zrobione, bo to taki typowy magazyn, tylko tutaj, no przydałby się jeszcze ten enchant, prawda? Żeby ta baza była taka w stu procentach kompletna. Tak, powiem wam szczerze, chata taka zwyczajna, no wiecie, jest łóżko, tam jest jeszcze jakaś droga na coś. Dobra, sprawdźmy, co to w ogóle tutaj było zbudowane, bo ja to powiem wam szczerze, te światy to ja budowałem, no tak jak mówię, na tym laptopie ile ja grałem, z Miecha dwa, tak naprawdę wiecie, głównie tylko jak sobie gdzieś tam do babci jeździłem na, na, na wieś tam, na jakieś wyjazdy, to wtedy się z tego używało, tak to w domu później już miałem normalnie kompa i ten laptop poszedł w zapomnienie, ale jakieś takie podstawowe pierwsze światy zawsze tutaj można odpalić, prawda? Tutaj zawsze sobie można coś pooglądać, co się tutaj działo, nie? Spoko sprawa. W każdym razie, mamy farmę, taka zwyczajna raczej faremka, tutaj obok mamy e, krówki i nie wydaje mi się, żeby tutaj było coś specjalnego, po prostu zwykła farma krów. No a bocznie, tak oceniając ten świat, taki zwykły, nie? To jest chyba taki najzwyklejszy świat chyba z tych wszystkich. Tu jest zejście do cave'a, widzę, że się bawiłem w tych cave'ach, wszystko fajnie oświetlone, ale myślę, że w cave'ie nie znajdziemy chyba nic takiego, wiecie, mega interesującego, co by was mogło zaciekawić. O, i tu jeszcze takie zejście na cave'a, ale tutaj nic takiego w sumie specjalnego nie ma. Widzowie, powiem wam tak, jestem w szoku, jak dobrze te światy się zestarzały. Subskrybujcie koniecznie kanał. Powiem tak, naprawdę nieźle kiedyś budowałem. Musicie to docenić i zostawić łapkę w górę.